Siema, siemaneczko ziomeczki, z tej strony Karton. Dzisiaj gramy w Minecrafta. Mamy już nether. Lagi. Mamy już nether, tak. Weźmiemy itemy do netheru. To jest nasz kurczak domowy. Fire Protection dwa to odłożymy. No to też chcę. Tak. To odłożę. To potrzebuję spodnie i hełm. Tego chyba nie ma. Co to jest? Teraz to odłożę. Coś... No, takie rzeczy do netheru, nie? Aha, bo jeszcze w tej skrzynce jest dużo setów, nie? Tutaj są dobre spodnie. I to jest dobry hełm. To też mogę wziąć. No dobra, pójdziemy tak. I odłożymy jakieś itemki, na przykład diamentowy kilof. To nie był diamentowy, ale dobra, ten weźmiemy akurat. To odłożymy. A może w inne miejsce. Tutaj cały kobel. Dobra, staka mogę wziąć kobla. Odłóżmy tutaj to, węgiel. Jeszcze raz to. Zróbmy zapalniczkę. Dobra, jakie mamy itemy? Jedzenie. Dobra, jedzenie mamy dobrze. To odłożę. Może wezmę łuk? Ja nie będę brał. Bo ja będę tam sobie chciał domek chyba zbudować. Dobra, to odłożę tam śmieci. Chyba tam zbuduję sobie domek, będę tam trzymał w skrzynkach. No dobra. To zobaczmy, jak tam będzie. Nether, nether, nether. Boję się, ale idę. Ogień nam zbyt dużo nie będzie robił. Co tam będzie? Zobaczymy. Już jestem ciekawy. No ładne. Ładnie. Sobie jedzenie. Popatrzmy trochę, jak tutaj to wygląda. Ładnie. Wykopmy tamto, to nam daje dużo leveli. I będę chciał szukać ściny z kompasem. Ale to poza odcinkiem.
Znaczy powinienem to teraz, jak mam tak dużo leveli, ale... Jak na razie nie znajdę teraz nic, co wolę to może wykopać. Dobra. No to ja sobie zbudował domek. I włożył tam skrzynki, będę tam trzymał śmieci. Taki gdzieś nie za duży domek. Taki malusieńki wręcz. Dobra. Jakoś miejsce na nether nic tam specjalnego nie zrobiłem, ale... Po co robić coś lepszego? Dobra. Nie musieli się jeszcze wrócić. Dobra. Albo dobra, niech tak zostanie. Tutaj włożymy jakieś skrzynki. Dobra. Bardzo mały domek. Wręcz malusieńki. Mało pewnie tam się zmieści skrzynek. Dobra, to tam. To cześć. Żegnajcie. Cześć. Pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu kanału, już możecie to wyłączyć.